Osamu Dazai. Pociąg. Przekład Katarzyna Sonnenberg-Musiał. Dzień dobry. Dzisiaj konfitura o smaku pociągu. Dlaczego konfitura? Bo im dłużej trzymamy ją w ustach, tym dłużej uwalnia swój smak i tym więcej kolejnych odcieni i nut odkrywamy. Podobnie i z opowiadaniem, od którego chciałbym zacząć degustację utworów literackich, które wydały mi się szczególnie apetyczne. Historia przedstawiona w tym opowiadaniu jest tak banalna, jak tylko można to sobie wyobrazić. Narrator wraz z żoną odprowadza na pociąg kochankę, dawną miłość swojego przyjaciela. I to już. To koniec, to nie ma nic więcej. I też tak po pierwszym przeczytaniu z takim dziwnym poczuciem opowiadanie to mnie pozostawiło. Dziwnym, ponieważ miałem mocne przeświadczenie, że sedno leży gdzie indziej, że w tej historii ta historia jest wyłącznie naskórkiem. I to dosyć banalnym, naskórkiem banalnym na tyle, że wręcz prowokuje, by sięgnąć głębiej. I sięgnąłem po tygodniu, a potem jeszcze raz. Zamierzyłem czytać to opowiadanie tak długo, aż się dokopię do tego, o co w nim chodzi. A może w nim nic nie chodzi, może to jest tylko pretekst, to jest tylko maska, za którą nic się nie skrywa. Może właśnie tak jest, a czytelnik odnajduje w pretekście, którym jest opowiadanie, samego siebie za tą maską. Przywodzi mi to na myśl metaforę, którą często posługuje się Tomasz Raczek, że każdy ogląda inny film, także każdy czyta inne opowiadanie, a jest ono wyłącznie pretekstem do wyświetlania się na ekranie naszej wrażliwości. Tego, co w inny sposób nie tak łatwo mogłoby się tam pojawić. Dobrze, wystarczy tych wstępów teoretycznych, przejdźmy do rzeczy. W samym opowiadaniu, nad samym opowiadaniem wisi kilka znaków zapytania. Niektóre jego wątki dosyć szybko ujawniły mi się i wydaje mi się, że to były wysunięte przez autora sznureczki, za które łatwo było schwycić, żeby rozwiązać to, co w tym pakunku znajdowało się w środku. Inne były schowane ciut, ciut głębiej i zajęły mi więcej czasu. No ale dobrze, po kolei. Pierwszą rzeczą, która dosyć wyraźnie zwraca uwagę, jest napięcie narratora w drugiej części opowiadania, kiedy spaceruje po peronie. Zirytowany całą sytuacją, w zasadzie nie wiadomo dlaczego odprowadzenie byłej miłości swojego przyjaciela, z którym teraz studiuje w dużym mieście, aż tak bardzo na niego działa, aż takie emocje w nim wyzwala.
Wszyscy oni, zarówno narrator, jego przyjaciel, dawna miłość, żona narratora, wszyscy oni pochodzą z biednej wsi. Tylko że część z nich z tej wsi się wyrwała, tak jak narrator, jego przyjaciel oraz żona, a niektórzy nie. Tak jak właśnie ta przyjaciółka o imieniem Tetsu, która liczy na powrót dawnego uczucia, przyjeżdża do swojego przyjaciela do miasta, licząc na to, że może coś jeszcze z tego uczucia będzie, że miłość powróci. No tymczasem przyjaciel odsyła ją z powrotem na wieś. I co się za tym kryje? No oczywiście jest sugestia rodziców, ona jest biedna, ty jesteś bogatszy, więc tego typu mezalianse nie będziemy się plątać, no ale to jest wymówka, zawsze jakaś wymówka pojawić się musi. Napięcie leży tutaj gdzie indziej. I dlaczego tego typu sytuacja aż tak bardzo dotyczy narratora? To jest problem jego przyjaciela, a nie jego sam. On ma żonę i o ich relacji możemy w zasadzie powiedzieć tyle, że nie wyróżnia się niczym szczególnym. O żadnych głębszych uczuciach nie ma w jej kontekście mowy, co też jest swoją drogą interesujące. Od samej tej niezręczności chciałbym zacząć, bo opowiadanie jest z roku 1933, a opis sytuacji niezręczności wydał mi się dziwnie znajomy. Cytuję. Tetsu i żona wymieniły kilka zdań o pogodzie, a kiedy ta rozmowa dobiegła końca, czuliśmy, że nie pozostało już nic do dodania. Tetsu wpatrywała się w jeden punkt, zginając i prostując na przemian krągłe palce, które trzymała grzecznie nad podokienniku. Nie mogłem już dłużej znieść tego widoku, więc oddaliłem się. Oraz drugi fragment. Spojrzałem w górę na zegar. Do odjazdu pociągu pozostały 3 minuty. Czułem, że to nie do zniesienia. Pewnie każdy tego doświadczył, kiedy się z kimś żegnał. Nie ma nic bardziej kłopotliwego niż owe 3 minuty przed odjazdem. Padły już wszystkie słowa, które paść powinny i pozostaje jedynie spoglądać na siebie pustym wzrokiem. Teraz było jeszcze gorzej. Nie potrafiłem wynaleźć niczego, co można by w tej sytuacji powiedzieć. Co tu widzimy? Zapychanie gestami nerwowymi, przypadkowymi, jakimikolwiek, sytuacji niezręczności. Z jednej strony pożegnanie jest najbardziej zwyczajną sytuacją, jaka może się tylko przydarzyć. Przed każdą podróżą żegnamy się z bliskimi. Jest to jedna z najbardziej podstawowych składowych ludzkiej egzystencji. Tymczasem tutaj spotkanie, coś co powinno być banalne, takie nie jest. Wywołuje inne uczucie i to już jest wskazówka pokazująca, że coś w tym pożegnaniu jest nie tak.
Że stanowi maskę dla głębiej skrywanych uczuć, niepokojów, lęków głównych postaci. Zaraz do tego przejdziemy. No ale najpierw o samej tej niezręczności. Kiedy przeczytałem ten fragment, po chwili przyszło mi na myśl, że już czytałem coś podobnego i ten podobny fragment teraz też chciałbym przytoczyć. Pochodzi on z pierwszej sceny pornografii Witolda Gombrowicza. Cytuję. Podano mu herbatę, którą wypił, ale pozostał mu na talerzyku kawałek cukru i wyciągnął rękę, żeby go podnieść do ust. Ale może uznał ten ruch za nie dość uzasadniony, więc cofnął rękę. Jednakże cofnięcie ręki było właściwie czymś bardziej jeszcze nieuzasadnionym. Wyciągnął tedy rękę powtórnie i zjadł cukier. Ale zjadł już chyba nie dla przyjemności, a tylko żeby odpowiednio się zachować wobec cukru czy wobec nas i pragnąc zatrzeć to wrażenie, kaszlnął i, aby uzasadnić kaszlnięcie, wyciągnął chusteczkę, ale już nie odważył się wytrzeć nosa, tylko poruszył nogą. Poruszenie nogi, jak się zdaje, nasunęło mu nowe komplikacje, tak więc w ogóle ucichł i znieruchomiał. To szczególne zachowanie, bo on właściwie nic, tylko zachowywał się, zachowywał się, bez ustanku. Co łączy te dwa fragmenty, które wydały mi się tak bardzo podobne? Pewne poczucie swędzenia. Swędzenia wywołanego sytuacją, gilgotkami tej sytuacji, postawienia osoby, postaci bohatera w okolicznościach, w których czuje się nieswojo. No i pytanie, dlaczego czuje się nieswojo? Czy się przed kimś wstydzi? Czy ta sytuacja wzbudza w nim jakieś uczucie, o którym wolałby nie myśleć? Więc sytuacja pozornie banalna wywołuje reakcję nieadekwatnie przesadną. Ta niezręczność aż bije od tego opowiadania, więc to na nią w pierwszej kolejności zwróciłem uwagę i zacząłem grzebać w tym kierunku. No cóż ją może wywoływać? Pierwsza oczywista dosyć odpowiedź to pociąg. A więc nie jest to pożegnanie takie, jak kiedyś bywało. Kiedyś, kiedy jeszcze powiedzmy nie było podróży za pomocą pociągu, tylko nie wiem, na przykład wozu, to pożegnanie odbywało się przy drzwiach, a potem, kiedy wszystkie słowa już sobie powiedzieliśmy, pakowało się na wóz i wyruszało. Nie było żadnego czekania. A tu czekanie jest wymuszone, to odliczanie, wpatrywanie się w zegar. Sprawdzanie, zostały jeszcze 3 minuty. Czym zapchać te 3 minuty? Jakimiś niezręcznymi gestami, które tylko pogarszają sytuację i brnie się w uzasadnienia dla tych gestów, które się właśnie wykonało. No prawdziwy koszmar.
A więc czy to skutek rozkładu jazdy? Czy winny to jest rozkład jazdy, technologia, poruszanie się w systemie, do którego musi się dostosować więcej osób, więc musimy się wpasować w foremkę, którą dla nas przygotowano. Więc ludzka naturalność, spontaniczność musi się tutaj odnaleźć, a skutkiem ubocznym takiego niedokładnego, niemożności dokładnego dopasowania się w sytuacji, do takiej sztucznej sytuacji, sztucznej okoliczności podróży. Skutkiem ubocznym jest właśnie taka niezręczność, takie swędzenie, taki niepokój. No to była najprostsza i najpierwsza odpowiedź, która przyszła mi do głowy, że w miejscu tym Dazai stawia wykrzyknik lub znak zapytania o to, jak relacje międzyludzkie zmieniają się pod wpływem technologii, która w Japonii w tamtym czasie przez ery Meiji, Taisho i Showa, w której dzieje się akcja tego opowiadania, że technologia, która pojawiła się dosyć gwałtownie, nie bacząc na dotychczasową konwencję zachowań międzyludzkich, takie wtargnięcie nowych form, schematów było swego rodzaju przemocą, a skutki tej przemocy obserwujemy właśnie tutaj, na peronie, kiedy musimy się żegnać w sposób, w jaki się nie zdarzało wcześniej żegnać. Następnie jednak przyszło mi do głowy, że to może chodzi o osobę Tetsu, tej ubogiej wiejskiej dziewczyny, która przyjechała do miasta, pełna miłości, nadziei na odnowę uczucia, a zostaje brutalnie na wieś odesłana. Że to może w niej tkwi odpowiedź, że to wszyscy wstydzą się przed nią, jakoś dyskretnie się jej pozbyć ze swego życia studenckiego w tym wypadku życia. Że symbolizuje ona coś, czego się wstydzą postaci i należy się jej dyskretnie właśnie pozbyć, usunąć ją z obrazka tak uporządkowanego życia. A dlaczego? Może to jest dyktowane strachem, że jeżeli zobaczą, że zadajemy się z kimś właśnie ze wsi, to nasza nowoczesność na tak wątłych wszakże podstawach dopiero zbudowana zostanie podważona, więc może najlepiej odciąć się jak najprędzej ze strachu i niepewności o to, kim się jest. Wreszcie Tetsu symbolizuje miłość, żywe, autentyczne, prawdziwe, potrafiące czekać, uczucie, Zachowuje się dosyć spontanicznie, przyjeżdżając pomimo niezgody swoich rodziców, przyjeżdża do miasta w nadziei, że prawdziwe uczucie odnajdzie po drugiej stronie u przyjaciela narratora imieniem Siota. No ale nie odnajduje, więc należy się jej pozbyć. Ale może nie chodzi tu tylko o jej osobę, o to, że Siota jej nie kocha, a w ogóle o samo pojęcie miłości, które nie pasuje do tego miejskiego świata. Może porywy serca powinny zostać w świecie natury, na wsi i nie ma na nie miejsca w życiu, w miejskim życiu bohaterów. Dlatego nie mogąc już dłużej znieść niezręczności sytuacji i konfrontacji z powidokiem swojego zeszłego życia i porządkami, od których się w mieście narrator uwolnił, przechadza się po peronie, zostawia żonę rozmawiającą z Tetsu, a w zasadzie próbującą niezręcznie zagadać nieprzyjemną sytuację i krępujące milczenie. No, narrator opuszcza panie i przechadza się po peronie. I tu następuje jeszcze bardziej zagadkowa scena. W pierwszej kolejności budowane jest napięcie. Pojawia się bardzo interesujący symbol. Po raz pierwszy pociąg, tytułowy pociąg, zaczyna oddziaływać. Wypuszcza kłąb pary, która szybko się schładza i opada mgłą. I wydaje się, że narrator w tej mgle brodzi. Więc natychmiast pojawia się poczucie niepewności, niepewności co do swoich podstaw, tego, po czym się stąpa. I kiedy ten niepokój i niepewność zostaje w nas odpowiednio wzmożona, narrator dostrzega to, co jeszcze bardziej niż poprzednia rozmowa z Tetsu na niego działa. Cytuję. Z okna trzeciego wagonu trzeciej klasy wychylała się zszarzała twarz człowieka nerwowo żegnającego się z 5 czy 6 osobami, które odprowadziły go na peron. W Japonii w tym czasie zaczęła się wojna z pewnym krajem, a tego mężczyznę zmobilizowano chyba do armii. Miałem wrażenie, że zobaczyłem coś, czego nie powinienem był widzieć i poczułem bolesny, duszący ciężar w klatce piersiowej. To dosyć niespodziewana reakcja, no chyba że się czegoś boimy. I tutaj moja pierwsza myśl, no dobrze, nawet nie wiem, czy to jest żołnierz. Sama myśl, że mógłby być to żołnierz, że mógłby się nasz narrator znaleźć w sytuacji, konfrontacji z jakimś elementem militaryzacji życia społecznego. Już to wywołuje w nim, no właśnie, bolący ucisk w klatce piersiowej. A może to po prostu strach? No niech będzie, załóżmy, że to jest strach. No ale w takim razie, dlaczego jego reakcja na wojsko jest aż taka intensywna? Kawałek dalej tłumaczy się dosyć mętnie w jakieś swoje zaangażowanie polityczne, niegdysiejsze zaangażowanie polityczne, używając wyjątkowo ogólnych słów, takich jak kilka lat wcześniej, pewne związki z ideologiczną organizacją, wkrótce rozstałem się, jakąś niepoważną wymówkę. Ewidentnie widać, że próbuje coś przed sobą zamaskować. Chwilę potem stwierdza, że w zasadzie nie ma teraz powodu, żeby się nad tym zastanawiać. Więc szybko odsuwa od siebie tą myśl, ale zostawia nas z tym swoim niepokojem. Dlaczego aż tak zareagował? Dlaczego widok żołnierza? Nieważne, czy to był żołnierz, ważne, że on w nim zobaczył żołnierza i skojarzył to z samą możliwością, że to mógłby być żołnierz. Samo to skojarzenie wydaje mi się ważne. Na tej samej zasadzie, co jego reakcja na Tetsu. O ile Tetsu przywoływała strach przed swoimi korzeniami ze wsi, z ubogiej wsi, że można być skojarzonym z kimś takim i pociągniętym, i wciągniętym w coś, od czego chce się uciec, od czego się uciekło do miasta, w tym wypadku Tokio. A w przypadku żołnierza, no czyżby nasz bohater, narrator, obawiał się mobilizacji? Że zostanie zwerbowany do wojska? Że któraś z tych osób, która żegna żołnierza, odwróci się w jego kierunku i spyta: a ty też jesteś młody, a czemu nie macie w tym wagonie? Też pewnie pochodzisz z ubogiej wsi, to dlaczego nasz bliski ma walczyć, a ty nie? Bo jesteś studentem? Bo się wyrwałeś do miasta? Bo jesteś mądry? To to ma ci gwarantować przeżycie, na które on nie zasługuje? Może boi się właśnie czegoś takiego, że ktoś go wskaże palcem i powie: ty też powinieneś umierać, tak jak on niedługo może umrzeć. Interesujące jest też słowo, które pojawia się w opisie reakcji na te osoby. Potem jest reakcja emocjonalna, wiadomo, ten ucisk w klatce, ale wcześniej pojawia się słowo: miałem wrażenie, że zobaczyłem coś, czego nie powinienem był widzieć.
Kiedy chwilę się nad tym zastanawiałem i to, że jest to spotkanie, pożegnanie żołnierza na peronie, to dlaczego takie wrażenie, że akurat tego pożegnania to on widzieć nie powinien? I co to może znaczyć? Wydaje mi się, że w tym wypadku to jest pożegnanie, które może być ostatnim pożegnaniem. Jest to bardzo intymne w takim razie. I że chodzi tu o śmierć. Po prostu chodzi tu o śmierć. Że rozmawiamy z człowiekiem, ale tak, jakby on już zaraz miał nie żyć. I może właśnie tego boi się narrator. I od tego ucieka. Czy mamy dwie symbolizowane przez dziewczynę Tetsu i domniemanego żołnierza, dwa tematy, które budzą uczucia narratora: miłość i śmierć. Eros i Thanatos, które próbuje wsadzić do pociągu, pociągu technologii i za pomocą technologii wyekspediować ze swojego życia. A co w zamian? Co w zamian w życiu, z którego pozbywamy się tych węzłowych dla ludzkiej egzystencji emocji? Może to jest recepta na przyszłość, na bycie nowoczesnym. Pozbycie się tego, co czyni nas bardzo ludzkimi. No teraz mamy przecież nowoczesność, rozwój, nową epokę. Czy to będzie pociąg, czy 100 lat później sztuczna inteligencja, cyborgizacja, transfer świadomości. To wszystko jedno, to chodzi o ucieczkę w tym wypadku. Oczywiście opowiadanie nie nawiązuje, no to pociąg jest tylko symbolem technologii, no ale można to czytać w kontekście tego, jak Japonia się rozwinęła w następnych dekadach. I że to, co jest tutaj tylko zalążkiem, tu mamy tylko ten pociąg, to ta ucieczka, to, co w ten pociąg wsadzono, to w dalszym ciągu pozostaje pytaniem otwartym. Z innych pytań, które przywiodło mi na myśl to opowiadanie i które mam wrażenie, że nie domyślałem do końca, są trzy. Pierwsze. Dlaczego żołnierz aż tak bardzo działa na narratora? I czy to tylko o strach przed śmiercią chodzi, albo przed postawieniem w sytuacji, którą tu opisałem, że ktoś wskazuje palcem i mówi, że ty też. Czy to jest tylko to, czy coś jeszcze?
Pytanie drugie. Relacja z żoną. Mówiłem o niej wyjątkowo mało, aczkolwiek wydaje mi się, że jest ona dosyć ostygła, takie wrażenie sprawia. Taka rzeczowa, instrumentalna. I co to mówi w kontekście irytacji osobą Tetsu? Czy to jest strach przed porywem miłości, czy coś jeszcze? Mamy tutaj dwie kobiety, one bardzo się różnią, nie mogą się dogadać, mówią o błahostkach. Między nimi też odczuwa się napięcie, choć tylko relacjonowane przez narratora. I co to napięcie mówi? Tego też do końca nie jestem pewien. Jak je rozumieć? I pytanie trzecie, temat trzeci. W ostatnim akapicie pojawia się słowo katastrofa. W zasadzie to słowo wymyka się niechcący narratorowi, kiedy już nie tylko gestami, ale jeszcze próbując zagadać, żegna się z Tetsu. I tak, na obrazku tym żona w przeciwieństwie do narratora wpatruje się w napis na tabliczce i próbuje odcyfrować łacińskie litery. Czyli z jednej strony mam jeszcze trochę niewprawne naśladownictwo anglosasów, ich technologii i skupienie na unowocześnieniu, a z drugiej przeczucie katastrofy, ukrywanie tego przeczucia. Tylko że jakiej katastrofy? Że coś się zatraci? W rodzaju zatracenia Japonii utraconej, o której pisze Alex Kerr? Czy to byłoby zbyt proste? Czy to raczej chodzi o katastrofę innego rodzaju? Ale jeżeli tak, to jaką? To pozostawiono niejasnym. I takim pozostało. Dziękuję za poświęcony czas. To wszystko, co chciałem powiedzieć.